Proszę państwa, ja was podziwiam. Wasz spokój podziwiam. Tylko czy to nie jest trochę nonszalancja dotycząca waszych prywatnych samochodów pozostawionych tutaj dookoła amfiteatru? Ale macie odwagę? Ja już trzykrotnie schodziłem, mój jeszcze stoi. Wiem, wy ufacie swojemu szefowi policji. Ja nie mogę, bo w Warszawie co trzy miesiące wymieniają. Ostatniego sprowadzili ze Szczecina. Tak, tylko że on był zwyczajny, że on ma pięć minut z gabinetu na przejście graniczne i pierwszą rzeczą, jaką zrobił w stolicy, to oszlabanował miasto. Akcja zapora była, poważnie. Ja mieszkam na obrzeżu, jadę do centrum, szok. Kałasznikowy, policja. Sarajewo urządzili. Patrzę, celnik stoi. Pod Warszawą na szosie celnik. Poznałem od razu. Rękę miał wyciągniętą. Zatrzymywał te samochody. Stoję. A tu psycholog jakiś był, tak spojrzał na mnie. Oczy miał tęskniące za rozumem, tak? Znacie go? Nie. Pyta, co wieziemy? Koszulę do pralni. Sztuk osiem. Odzież zagraniczna używana. Cło zapłacone? Nie. Konfiskujemy. Auto też, jako opakowanie. Chwała Bogu, że znalazłem metki Wólczanki. Dalej pytał, gdzie ma kontakty? W ścianie, mówię. O zagraniczne pytam. No mam jeden telewizor zagraniczny, to i kontakt mam zagraniczny, żeby to pasowało jakoś. Jaki telewizor? Rubin. Takie prywatne rzeczy pytają. Niesamowita nerwowość od tego na wszystkich granicach powstała. To się udziela nawet Bogu ducha winnym czeskim kierowcom tranzytującym tylko przez Polskę do Rosji. Bywa, że ten Czech przerażony, rozdygotany wraca do Cieszyna na przejście, cały się trzęsie. Celnik pyta się, co jest, co się stało, proszę pana? Tak się zdenerwowałem, cały się trzęsę, zgubiłem papierosy, no. Fajki wcięło mi. Całego tira razem z przyczepą. Poważnie. Nie, dlatego ja osobiście doglądam. Z tym, że, proszę państwa, ja, ja mam co doglądać. Ja mam auto, ja sprowadziłem z, z Gruchotowic, z Niemiec auto kupię. Niedrogo. A co, polonezem mam jeździć? Nie, nie, dla mnie fakt, że premier dosiada poloneza, to jeszcze żaden argument. Zresztą pan Waldek, decydując się na tę posadę, udowodnił, że ma skłonności samobójcze.
Ale z drugiej strony słuchałem konferencji prasowej, dyrektor ma się czym chwalić, mówi, że schodzą już z taśmy polonezy całoroczne. Poważnie, zimą można jeździć. Gorąc, bucha, tę rurkę od centralnego przewiercili w tłumik. To jest nawet ekologiczne, bo spaliny na zewnątrz się nie wydostają. Więcej, on, ten najnowszy model, ma bardzo dobrą przylepność. Ma? Nie tylko latem, kiedy, jak wiemy, nasz asfalt w słońcu, no on zmienia stan skupienia. Kierowca też zresztą. Nie, ale, ale, ale w każdych warunkach. Ona, wymyślona w Dębicy opona, jest czepna do kałuży. Ma rowki odprowadzające wodę do wnętrza. Zrozumiałem, czemu polonezowcy miesiącami nie zdejmują tej folii z siedzeń, tylko tak jeżdżą z tym. Każdy egzemplarz ma testowaną szczelność. Właśnie oni na dwadzieścia cztery godziny zamykają do wnętrza żywe stworzenie. Kocura. I jak się okaże, że on w tym czasie nie ucieknie, znaczy auto szczelne. Co jeszcze? No teraz w słodne dni na przedniej szybie lądują grudki błota, mazi. To nieestetyczne. Szczęściem wycieraczki równomiernie wcierają całość w szkło, ale wtedy przednie okno staje się nieatrakcyjne widokowo. Te, te fiutki od spryskiwaczy, to one zamarzają już w październiku przecież. Nie, no tak. Przytomniejsi na zimę przemontowują je do środka sobie. I, i co go ta szyba wkurzy, to on se psik, a, sobie tam, jeszcze raz. Nie, ja nie chcę państwu wmawiać, że ten płyn, że on poprawia widoczność. Ale humor na sto procent. Jak to dobrze, że mam samochód stamtąd, prawda? Znaczy zaraz się okaże, czy mam, jak pójdę na parking, oczywiście. Mogę zdradzić, ja dotarłem do tej kostkarki, która naleśnikuje samochody. Bardzo tanio można kupić, na tarpana trzy sztuki weszły. Przywiozłem to do Warszawy, do pana Kazia, to mój blacharz. Znaczy blacharz jest Paganini szlifierki. Nie, jaki to stres dla mnie, kiedy ja wyrzucam mu y, te zakupy. Czy on rozpozna, co to było kiedyś? Ludzie różne rzeczy zwożą. Znajomy przywiózł mm, ściśnięty taki przystanek autobusowy się okazało. No i co, co miał zrobić facet? <laughs> Założył sobie pętlę.
Jeszcze nie tak dawno, kiedy widziałem na szosie lawetę wypełnioną tymi połamańcami, to ja byłem przekonany, że to hasior z wystawą do Warszawy ciągnie. Dzisiaj jesteśmy w Europie. Zarejestrowali mi nawet to. Napisali mi, w dowodzie mam dwuślad. Kiedy on wyraźnie cztery tropy mi zostawiał. Nie, ja policzyłem. On jedzie przodem w skos. A, przepraszam, przypomnijcie sobie z fizyki, bo to było, że kierunek ruchu jest powypadkową wszystkich sił. I zależy od tego, gdzie było przyłożone. To jest fascynujące. Ci z przeciwka myślą, że idę na czołowe, chowają się w rowie. Radary fiksują. Właściciele już nie muszą. Zdominowałem elektronikę, nawet w tak trudnych czasach, kiedy dzisiaj każda szanująca się zasadzka jest wyposażona w pistolet radarowy. Tak, on miota we mnie swoją wiązankę, tak, ja w niego swoją też oczywiście. Zatrzymali mnie i od razu na huki, przepraszam, od razu głośno do mnie, tak. Pan wie, co pan przeskrobał? Wiem, numery silnika. No, przyznałem się. Nie o to im chodziło, proszę państwa. Światła moje nie wzbudziły zaufania. Głowy nie dam sobie uciąć, że w dobrym miejscu te lampy pouwieszałem. To krótkie jest chyba troszeczkę za krótkie. Ono świeci mi pod samochód. W nocy wyglądam, jakby mi się ziemia pod stopami paliła. Drugie krótkie świeci do komory silnika. Idealnie, bo ja tamtędy wchodzę do wnętrza. Poważnie, pan Kazio tak naciągał blachę na gorąco chyba, że nie stało otworu na drzwi dla kierowcy. Tak, proszę państwa. I to jest jeden zarzut, a drugi mieli, wyszło im, wiecie co, że jechałem dziewięćdziesiąt. No to już kompletna bzdura. No oczywiście, wiem najlepiej, bo wiem, bo mam sześćdziesiąt. Stale mam sześćdziesiąt. Co? No przepraszam bardzo, sam tę wskazówkę przymocowywałem, to wiem, gdzie stoi. Ale nie, nie, poprosiłem, poprosiłem tego, tego dowódcę czaty tej, tak. Ja nie wiem, oni mają stopnie, to był chyba nadgończy nawet. Co, ja się nie znam.
Przyszedł, pokazałem, że jest sześćdziesiąt, zobaczył, puścili mnie. Poważnie, zapłaciłem i pojechałem sobie. Idę zobaczyć na parking. Jeszcze państwu, tam na parkingu widziałem, chodzi taka ruda, taka chodzi, czerwona taka, rdza. Ale niesamowicie muzykalna jest. Mówi tak, mówi, poloneza czas zacząć.